Łukasz KOHUT.
Dziękuję, panie przewodniczący. Dzięki Unii nie czujemy, że mamy granice wewnętrzne. Przejeżdżamy bez kontroli granicznych, telefony od razu łapią roaming bez żadnych kosztów. Nie mamy w praktyce granic fizycznych ani wirtualnych. Ale to nie działa tak dla wszystkich. Są osoby, które codziennie przejeżdżają granicę do pracy, pracownicy transgraniczni. Dyskutowaliśmy wielokrotnie w czasie pandemii nad poprawą ich sytuacji. Ale znowu mamy sytuację, że ze sprawy czysto społecznej, obywatelskiej zrobiła się sprawa mocno polityczna. Komisja Europejska przedstawiła Parlamentowi dobrą propozycję regulacji, na co posłowie się zgodzili. Ale już Rada Unii Europejskiej powiedziała - nie, nie będziemy się tym zajmować. Chciałbym się dowiedzieć, czy Rada, członkowie rządów zaprzestali prac nad projektem, bo boją się federalnej, silnej, zjednoczonej i równej dla wszystkich Unii Europejskiej? Przedstawiciele jakich państw wchodzących w skład grupy roboczej pracującej nad projektem zadecydowali o zakończeniu prac? Czy była to decyzja jednomyślna? Pracownikom transgranicznym trzeba pomagać, bo są symbolem sukcesu Zjednoczonej Europy. Dziękuję bardzo.
Danke.